Zademonstruję podgrzewacz silnika model P C tysiąc T. Jest to podgrzewacz grawitacyjny wyposażony w grzałkę o mocy osiemset pięćdziesiąt watów. Służy do montażu na dużym obiegu, na dolnym przewodzie łączącym chłodnicę z silnikiem. Dla prawidłowego działania podgrzewacz powinien być zamontowany w odpowiedniej pozycji. Yy, najlepszą pozycją do montażu jest taka pozycja. W tym momencie następuje automatyczne odpowietrzenie podgrzewacza. Może być przechylony w jedną bądź w drugą stronę. Ewentualnie można zamontować podgrzewacz tak, ale wtedy trzeba go mechanicznie odpowietrzyć zaworkiem do odpowietrzania. Niedopuszczalny jest montaż w takiej pozycji, gdyż nie ma jak odpowietrzyć podgrzewacza. Podgrzewacz ten oferowany jest w kilku średnicach, w zależności jaki mamy przewód w naszym pojeździe. Średnice są od trzydziestu pięciu do siedemdziesięciu milimetrów. Tutaj mamy podgrzewacz zamontowany na stanowisku prób. Cały czas jest załączony. Podgrzewa nam wodę. Dla pokazania przepływu grawitacyjnego wpuścimy trochę kontrastu. Woda się zabarwi. Zaraz będzie widać wypływ zabarwionej wody w naczyniu po prawej stronie. Naczynie po prawej stronie jest troszkę wyżej względem tego po lewej. Obrazuje nam wodę w silniku, a naczynie po lewej stronie obrazuje nam chłodnicę. Widać, jak kontrast zaczyna wypływać. Lżejsza podgrzana ciecz unosi się w sposób naturalny do góry i wytwarza się nam obieg grawitacyjny. Naj, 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 podgrzewacz jest najbardziej efektywny w momencie, kiedy termostat w pojeździe nie jest całkowicie zamknięty. Przy czym nie jest to wymóg absolutny. Jeśli podgrzewacz mamy, jeśli termostat mamy zamknięty, podgrzewacz też będzie działał. Średnica, duża średnica przewodów na, na dużym obiegu umożliwia wytworzenie obiegu grawitacyjnego przy zamkniętym termostacie. Widać, jak woda się nam zabarwiła. Za chwilkę będzie widać, jak górnym przewodem zabarwiona woda wraca z powrotem do naczynia po lewej stronie. Podgrzewacz jest wyposażony w termostat, który wyłączy urządzenie po osiągnięciu temperatury około sześćdziesięciu stopni.
Już w tym momencie widać, jak niebieska zabarwiona woda zaczyna wypływać w naczyniu po lewej stronie. Wytwarza się naturalny obieg grawitacyjny. Podgrzewacz ten jest, jest przystosowany i przeznaczony do montażu w dużych pojazdach, w ciężarówkach, w maszynach rolniczych, budowlanych, w agregatach prądotwórczych, silnikach stacjonarnych lub wszędzie tam, gdzie nie ma małego obiegu bądź nie ma miejsca na montaż podgrzewacza na małym obiegu. Teraz już widać doskonale, jak się nam zabarwiła woda w naczyniu po lewej stronie. Dziękuję za zainteresowanie podgrzewaczami elektrowarm.